Hej, tu Ushii. Witajcie na moim kanale. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak przygotowałam urodzinową kartkę na okrągłej bazie w pudełeczku. Do stworzenia tej pracy użyję produktów od HappyScrap, stempli zestawu Sweet Baby Arrival oraz maski lub jak kto woli szablonu. Te dwa wzory to nowość od HappyScrap. Moim zdaniem bardzo brakowało na naszym rynku takich wzorów do prac związanych z dziećmi. I zdradzę Wam w sekrecie, że mam co nieco wspólnego z pojawieniem się tych masek. Typowym zastosowaniem masek jest oczywiście użycie ich z różnymi pastami, tuszowanie i tak dalej. Ale można je też wykorzystać całkiem inaczej i ja robię tak bardzo często, ale myślę, że są osoby, które o tym zastosowaniu mogą nie wiedzieć. I dziś sobie o nim porozmawiamy. Otóż maski, zwłaszcza te grubsze, świetnie nadają się również do wytłaczania. Efekt wcale nie będzie gorszy niż przy użyciu folderu. Owszem, wzór będzie nieco delikatniejszy, ale nadal dobrze widoczny, co zaraz pokażę Wam na tym testowym paseczku papieru. Używałam w tym celu oczywiście maszynki oraz maty do embossingu. Ja niestety nadal jestem pozbawiona dostępu do swojego scrap konta przez remont i zapomniałam sobie spakować takiej maty, więc zastępczo wzięłam kawałek pianki, ale Wy użyjcie maty. Zaraz Wam pokażę efekt. Jak widać, wytłoczyło się super. Zobaczcie, o ile to poszerza możliwości wykorzystania tego, co już kupiliście i macie w swoim kąciku do pracy. Tu przykleję nieco dłuższy pasek. Użyłam do tego szablonu z misiami, który przykleję na moje wcześniej sklejone pudełko. Ładnie to ozdobi i urozmaici jego brzeg moim zdaniem. I mogę zająć się już samą kartką. Zaczynam od odbicia wszystkich potrzebnych mi stempli. Odbijam jak zwykle bardzo jasnym tuszem. Wiem, że niewiele tu widać, ale na żywo odbitka jest widoczna na tyle, by komfortowo ją kolorować. Przygotowuję też napis, który umieszczę na pudełku. Użyłam napisu urodzinowego z zestawu Wishes Hello. Dzięki platformie do stemplowania mogę go wygiąć w dowolny kształt i dopasować do pracy. Będę odbijać, jak widzicie, na takim wygiętym banerku. Najpierw odbijam testowo. Pod papier po wycinaniu banerka podłożyłam kartkę ksero i dzięki temu mogę sprawdzić, czy dobrze uformowałam stempel. I mogę już odbijać na wyciętym i podkolorowanym elemencie. Użyłam tym razem brązowego tuszu.
Na koniec przygotowuję jeszcze panel na przód kartki. Jak wspominałam, będzie okrągła. Stempel odbiłam tuszem do embossingu, oczywiście jak zawsze Versamark, bo moim zdaniem on jest zdecydowanie najlepszy. I posypuję pudrem do embossingu, również niezawodnym białym do detali od Agaterii, też go bardzo Wam polecam. Strzepuję nadmiar pudru i utrwalam całość oczywiście nagrzewnicą. I wszystkie odbitki mam gotowe, mogę przystąpić do kolorowania. Jak widzicie, baza i pudełko są już gotowe, czyli przede mną najprzyjemniejsze kolorowanie i układanie kompozycji na kartce. Kolorować będę markerami wodnymi. Chętnie pokazałabym Wam inne media, na przykład kredki czy markery alkoholowe, ale niestety tylko te markery spakowałam ze sobą, no więc innym razem niestety. Kolorowanie zwierzątek i postaci już kiedyś opisywałam na swoim blogu, ale pokrótce teraz powtórzę. Wiem, że na początku niewiele tu widać, bo stemple odbijałam jaśniutkim tuszem, ale za chwilę zobaczycie już więcej, obiecuję. Zawsze zaczynam od nałożenia warstwy bardzo rozwodnionego koloru, zaznaczając sobie najciemniejsze miejsca. Warto pamiętać, że przyciemnić zwykle jest dość łatwo, nakładając kolejną warstwę koloru. Niestety z rozjaśnianiem jest już różnie. Nie przy wszystkich mediach się da, dlatego lepiej pracować warstwami niż zepsuć pracę. Nie staram się robić malunków z fotograficzną dokładnością, bo stemple są zwykle dość małe i nie o to tu chodzi, ale staram się nadać im ciut przestrzenności. Dlatego próbuję sprawić wrażenie, że coś jest na przykład zaokrąglone, coś jest bliżej, a coś dalej, czy w cieniu. Zwykle najprościej jest robić ciemniej przy krawędziach, a na środku nieco jaśniej. Elementy kuliste, takie jak głowa czy brzuszek misia, również przyciemniam przy krawędzi, jednak nie do końca symetrycznie.
Warto też pamiętać, że jedne elementy rzucają cień na inne, na przykład trochę ciemniej będzie w zagięciach ciała czy tkaniny, albo na przykład tak jak tu chustka misia też rzuca cień. Podobnie będzie z klockami, które będę kolorować za chwilkę. Nie wszystkie ścianki stoją na wprost naszego wyobrażonego źródła światła, więc choć wszystkie będą jednakowego koloru, to powinniśmy jedne zrobić nieco jaśniejsze, a inne nieco ciemniejsze. Kiedy wszystkie elementy wyschną, dodam jeszcze czarnym żelpenem oczy, białym bliki światła na zaokrągleniach i w oczach.
Po pokolorowaniu odbitek podobnie potraktowałam jeszcze kilka wycinanek z wykrojników. Robię tak bardzo często, bo wtedy są znacznie ciekawsze moim zdaniem. Wycinam też starannie moje odbitki i tworzę kompozycję na bazie, którą widzicie cały czas po lewej stronie. Tego etapu nie będę Wam już pokazywać, bo postawiłam na bardzo prosty układ z kilkoma zaledwie elementami, ale myślę, że efekt jest bardzo miły dla oka. A oto gotowa praca, co o niej myślicie? Moje dziecko orzekło, że jest przesłodka. No ten miś taki jest z pewnością. Zachwycił mnie od pierwszego wejrzenia i lubię wracać do tego zestawu stempli. Maski, które dziś pokazywałam, także mają zapewnione miejsce w moim kąciku do skrapowania, bo te wzory moim zdaniem są po prostu super. Mam nadzieję, że przy okazji zachęciłam Was do nieco innego spojrzenia na swój zbiór masek. Moje pudełeczko na pewno zyskało. Jest nieco ciekawsze, mimo bardzo skromnego ozdobienia. Dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony czas i zapraszam na kolejne moje filmy. Cześć!